Witam Was bardzo serdecznie, Norbert Feniks. Jestem tutaj z Szymonem Wójtowiczem, liderem tegorocznego Pucharu Polski Strongman Federacji S T P, który prowadzi zdecydowanie w punktacji. I teraz jedno ważne, szybkie, ale może nieco podchwytliwe pytanie, Szymonie. Co uważasz daje Ci przewagę nad resztą zawodników startujących w tym pucharze? Nie pytam o Twoje mocne strony w konkurencjach konkretnych, tylko Twoje warunki, to co Ty uważasz, co pierwsze nasuwa Ci się do głowy jako Twoja mocna strona.
No ja tu wydaje mi się, że mógłbym wyliczać, prawda? Przede wszystkim moje warunki fizyczne, moja waga e, i te podstawy sportu z wcześniejszych dyscyplin olimpijskich, czyli podnoszenie ciężarów. E, Mamy tutaj siedem lat, później trójbój e, i tutaj wydaje mi się, że zdecydowanie to. A jestem młody, bardzo młodym, dość e, niedoświadczonym zawodnikiem, czyli te konkurencje, które sobie, że tak powiem, przerabiam teraz, to poprawiam się z treningu na trening.
Okej, czyli jak widzicie, wiemy, że podstawy są niezwykle ważne, tak jak Szymon powiedział, podstawy w sportach olimpijskich, ale też mam pytanie, uważasz, co jest takim częstym błędem, być może sam, je, sam go popełniłeś, co jest częstym błędem wielu zawodników, którzy zaczynają dopiero starty w strongman? Co ci się nasuwa? Być może sam miałeś takie coś, abyś chciał ustrzec innych adeptów przed popełnianiem tego błędu. Taki błąd numer jeden.
Wydaje mi się, że z- zrobienie zbyt wielu konkurencji na jednym treningu to jest zdecydowanie, czyli takie przetrenowanie.
Czyli za duża objętość treningu.
Tak jest.
Wtedy może dojść do przetrenowania i tak naprawdę podejrzewam, zamiast efektywności spada nasze, spadają nasze możliwości.
Oczywiście nasze mięśnie odpoczną, ale układ nerwowy już niestety nie.
Będzie przemęczony, będziesz po prostu mówiąc potocznie zajechany. Okej. Szymonie, dziękuję za ten wywiad i życzę dużo sukcesów w jutrzejszych kategoriach, no i oczywiście jak najlepszego wyniku końcowego.
Dzięki bardzo.